Na rynku polskim mogę powiedzieć, jego sprzedaż jest wielkim sukcesem, rozwija się ta kategoria bardzo dynamicznie. Co więcej, jest bardzo lubiany przez użytkowników końcowych. Jest to moim zdaniem najszybsze wiertło na rynku, jeżeli chodzi o stal czarną. No niestety nie nadaje się ze względu na powłokę tytanową do stali nierdzewnej. Także pamiętajmy o tym, żeby nie rekomendować do stali nierdzewnej. Natomiast to jest naprawdę fantastyczny wiertło. Generalnie jego dużym benefitem jest to, że możemy go zamontować w zakrętarce udarowej, ale również w standardowej wkrętarce.
The titanium coating, and I'm just going to quickly show you how well you can drill. This is 3 millimeters steel in full speed.
Posłuchajcie, stal 3 mm połączona z drewnem i zobaczcie, jak szybko jest w stanie koleżanka ją przewiercić. Co więcej, kochani, oczywiście tak samo jak przez...
So you can go full speed and have smooth and fast holes with it.
Okay.
So perfect match with the driver.
Koleżanka oczywiście używała maksymalnej prędkości, czyli na zakrętarce była ustawiona maksymalna prędkość obrotowa. Dodatkowo nie bała się używać nacisku, bo wiedziała doskonale, że nawet w momencie, gdyby się zblokowało wiertło, ono nie pęknie, bo jest dedykowane do pracy z urządzeniem udarowym. Także jesteśmy w stanie pracować bardzo szybko, bardzo efektywnie i żywotność tych wierteł jest po prostu niesamowita.
Thank you for your attention. We're going to rotate over to your